Dzień dobry, witamy Państwa ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Koźminie. Ania Pawlicka ze strony Gazety Lokalnej Krotoszyn.
Jacek Zawodny, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Strajku Dzieci Koźmińskich 1906-1907 w Koźminie Wielkopolskim.
W naszym ostatnim wydaniu piszemy, spotkaliśmy się właściwie po to, żeby poopowiadać troszeczkę o Szkole Podstawowej nr 1 w Koźminie, o tym, co się już niebawem wydarzy, bo już w najbliższy piątek i o tym piszemy w naszym ostatnim wydaniu gazety. Macie święto patrona, Jacku.
Tak, Święto Patrona to bardzo ważne wydarzenie w historii naszej szkoły. Tak jak Państwo zacytowaliście w gazecie, pozwolę sobie odczytać tą krótką taką notatkę, którą Państwo piszecie. Ważną datą w historii koźmińskiej szkoły był strajk uczniów przeciwko nauczaniu w języku niemieckim. Za początek strajku szkolnego przyjmuje się dzień 19 września 1906 roku, kiedy najpierw dzieci z klas pierwszych, to jest najwyższej, zwróciły wręczone im podręczniki, a następnie uczynili to uczniowie klas drugich. My co roku od wielu lat chcemy uczcić pamięć tych wielkich, małych bohaterów, którzy sprzeciwili się nauce w języku niemieckim i na pamiątkę właśnie tych wydarzeń szkoła nosi imię Strajku Dzieci Koźmińskich 1906-1907 i co roku uroczyście we wrześniu czcimy i przypominamy te ważne karty historii. To są ważne karty historii dla naszej szkoły, ale również dla całej społeczności koźmińskiej.
Mhm. Jacku, co macie zaplanowane na ten piątek w takim razie?
To jest szczególny dzień, to jest dzień ważny dla społeczności uczniowskiej, dla grona pedagogicznego, ale również i dla mieszkańców miasta i gminy Koźmin Wielkopolski. Dzień będzie wyglądał następująco. O 8 godzinie rozpoczynamy zajęcia i przechodzimy do kościoła na mszę świętą. Po mszy świętej przed budynkiem szkoły odbędzie się wciągnięcie flagi na maszt i odśpiewanie hymnu państwowego, a następnie będzie uroczysty apel i pasowanie dzieci klas pierwszych na uczniów szkoły podstawowej. I po tym apelu w okolicach godziny 12:30 zakończą się uroczystości oficjalne i dzieci odjadą autobusami do domu.
Mhm. No tak, powiem tak. Święto patrona to taki troszeczkę początek tej naszej rozmowy, bo chciałabym jeszcze poruszyć z Tobą kilka tematów. Tego na przykład, że we wrześniu zostałeś wybrany na drugą kadencję jako dyrektor.
Więc będziesz rządził przez najbliższe ile lat?
Kadencja dyrektora to 5 lat.
Dokładnie.
To prawda, zdecydowałem się startować ponownie w konkursie na dyrektora szkoły. Komisja zdecydowała powierzyć mi te obowiązki na najbliższe 5 lat. Dla mnie to duże, duże, duże wyzwanie.
Kolejne 5 lat, bo to już jest dokładnie, ale też niejaki sukces, Jacku.
To już po ocenie pozostawiam innym osobom.
Powiem tak, ja oceniam dobrze, bo bywam tutaj w tej <laughs> szkole właśnie na prasówkach i wiem, co się zmieniło, jak wiele się zmieniło, jak bardzo dbasz o to, żeby się szkoła cały czas rozwijała, więc może tak podsumowanie kadencji poprzedniej?
Tak, no tych działań było dość dużo. Ja tylko przypomnę, że w szkole udało się założyć światłowód, uzupełnić Wi-Fi w całej szkole. W każdej klasie mamy komputery, mamy dziennik elektroniczny. Udało się stworzyć dwie pracownie komputerowe, pracownię fizyczno-chemiczną. To pomieszczenie, w którym się znajdujemy,
Bardzo ładne pomieszczenie.
to centrum
Takie nowoczesne.
multimedialne centrum biblioteczne, a my znajdujemy się w jednym z tych pomieszczeń, to biblioteka szkolna, która też no, w ostatnich 4 latach przeszła dużą metamorfozę. Też pozyskiwaliśmy środki zewnętrzne z Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa. Także no, tych działań jest dość dużo. Jeśli chodzi o wyposażenie, w ostatnim roku szkolnym realizowaliśmy też duże projekty, między innymi projekt Cyfrowa Szkoła Wielkopolska, no i taki projekt, który realizowaliśmy i w zeszłym roku szkolnym i teraz realizujemy, to Laboratoria Przyszłości. Obecnie odbywają się w szkole szkolenia dla kadry pedagogicznej, tak żeby ten projekt w tym roku wdrożyć i przedstawić uczniom naszej szkoły. No i z takich nowości, w którym w tym roku też zająłem się i podczas wakacji, to warto wspomnieć, że w budynku, w którym się znajdujemy, w tej części szkoły zostało wyremontowane 3 kondygnacje od parteru aż po drugie piętro. To jest tak można powiedzieć, że około 1/3 szkoły udało się wyremontować. Wymieniono drzwi zewnętrzne, wymieniono elementy hydrauliczne, elektryczne. Dużej zmianie uległ wizerunek pokoju nauczycielskiego, żeby te warunki dla nauczycieli były lepsze, żeby się lepiej pracowało w takich normalnych, bym powiedział, warunkach. No i to też, na co postawiliśmy w bieżącym roku szkolnym. Nasze otoczenie szkoły jest zlokalizowane 200 metrów od centrum. Ono kilka lat temu zostało tutaj jakby zrewitalizowane. Przed budynkiem szkoły położono nową kostkę. Te warunki były lepsze, takie bym powiedział, że dostosowane do obecnych czasów, natomiast tego betonu dość dużo w naszym otoczeniu, stąd postaraliśmy się, żeby było więcej zieleni i udało nam się dosadzić więcej drzew, krzewów.
Tak, widzieliśmy przez okno.
Tutaj też swój udział miała Fundacja Banku Santander, ale również placówki, które wspomagają nas. Pierwszy oddział Santander Banku w Krotoszynie i partner Banku Santander w Koźminie Wielkopolskim. To dzięki wsparciu i inicjatywie banku udało się pozyskać środki i dzięki temu mamy dookoła szkoły bardziej ekologicznie, ale co też zawsze podkreślam, historycznie.
No, bardzo ładnie. Nie ukrywajmy też, że ostatni czas był taki dla szkolnictwa trochę ciężki. Pandemia, to, że szkoły były zamknięte. Teraz można powiedzieć, że szkoły troszeczkę biją się z myślą, co zimą, tak? Bo ogrzewanie, bo jak to będzie, co się stanie, czy pójdziemy na zdalne. Jak wy sobie będziecie z tym radzić?
Jestem przekonany, że do zdalnej edukacji nie wrócimy. Zmienione prawo daje taką możliwość dyrektorom, w przypadku gdyby się nie udało dogrzać budynków szkoły, zdecydować o fakcie, że ma być zdalna edukacja. Jako dyrektor szkoły z pełną odpowiedzialnością mówię, że zadbałem o to, by ten opał do końca roku był, środki zostały zabezpieczone w budżecie gminy i nie widzę takiego zagrożenia na chwilę obecną, by z tego powodu miało być zdalne nauczanie. Wiemy, że ono jest nieefektywne, ono się nie sprawdza, no i jest dość trudno. Wiele takich problemów dzieci mają emocjonalnych, a rodzice mają kłopot, żeby później tym dzieciom pomóc. Często jest tak, że to internet nie działa, to komputer się psuje. No, tych problemów jest wiele takich. Wiemy, jak to wyglądało przez poprzednie 2 lata i trzeba było się po prostu z tym zmierzyć.
No, wiemy, dlatego mówię o trudnym czasie. A mimo wszystko sobie doskonale poradziliście, bo rozwijacie się bardzo dobrze.
Ja myślę, że każda szkoła musiała sobie z tym po prostu radzić na swój sposób, jak to tylko było możliwe. Czy dobrze, czy źle, to już mogą ocenić tylko uczniowie i rodzice. Wiadomo, że to duże, duże wyzwanie i to było takie wyzwanie z dnia na dzień. Dużym atutem tej szkoły był fakt, że No, mieliśmy i komputery w klasach, i mieliśmy dobre łącza internetowe, co jakby no, było dużym atutem. Mieliśmy dziennik elektroniczny już, czyli ta komunikacja online, no, były kłopoty, ale udało się tak to poprowadzić, że im dłużej trwała pandemia i dłużej ta nauka online była, tym tych problemów było jakby mniej, takich, bym powiedział, internetowych takich, natomiast no, takich problemów emocjonalnych to wzrastało cały czas.
No to tak jak chyba
I ze skutkami tego musimy sobie radzić dzisiaj, tak?
do dzisiaj, dokładnie. No to bardzo się cieszę, że nie będziecie musieli przechodzić na to zdalne, <laughs> tak jak co niektórzy straszą. A jakie plany na tą kadencję, Jacku?
Tak, no plany oczywiście są. Chciałbym dalej tą szkołę rozwijać, bo ja zawsze mówię, że to ma być nowoczesna szkoła, ale gdzie kultywowana jest historia i tradycja. To dla mnie bardzo ważne, by godnie czcić patrona naszej szkoły. No, chciałbym tu kilka rzeczy jeszcze w tej szkole zmodernizować, bo wiadomo, że tego będzie wymagało i mam jeszcze dwie klasy do zmodernizowania w drugim budynku, bo chciałbym je też dostosować. Mam do wyremontowania sekretariat, gabinet jest do wyremontowania. No, chciałbym też więcej poświęcić czasu i środków na budynek wewnątrz, ale również i z zewnątrz, na otoczenie. Chciałbym też mocno w tym roku postawić na realizację tego projektu Laboratoria Przyszłości i tutaj się dostosować. Tworzymy takie pomieszczenie, w którym wszystkie pomocy dydaktyczne właśnie pozyskane w ramach tego projektu chcemy wyeksponować w taki sposób, by były one dostępne dla uczniów i dla nauczycieli, żeby fizycznie z tego mogli korzystać. A naprawdę tych pomocy mamy dość dużo. Ja tylko wspomnę może o takiej jednej ważnej rzeczy. No praktycznie i w tamtym tygodniu, i dokładnie wczoraj odbywało się w szkole szkolenie dla grona pedagogicznego z obsługi drukarki 3D, bo chcemy wykorzystywać drukarkę normalnie na zajęciach z uczniami.
No to bardzo, bardzo fajny pomysł, <laughs> to faktycznie. A coś jeszcze?
To oczywiście, no, oczywiście jak tu się jedną rzecz skończy, to trzeba rozpoczynać następną, ale też chciałbym, widzę taką potrzebę, żeby zmodernizować stołówkę i jadalnię dla dzieci.
Co planujecie?
Widzę taką potrzebę i też w przyszłym roku chciałbym się na tym skupić.
No, znalazłem nawet projekt, w ramach którego będzie możliwość pozyskania środków i jesteśmy w trakcie
No właśnie, chciałam powiedzieć. W pisaniu projektów jesteście bardzo dobrzy, co rozmawialiśmy przed programem o tym, że to pomieszczenie, w którym siedzimy, jest zrobione z 4 projektów, prawda?
pozyskiwania środków. W sumie tak to multimedialne centrum biblioteczne, tak, są tutaj środki z 4 projektów, to prawda.
Tak, czyli jeżeli ktoś chce, to może.
Mamy tutaj, jak już tutaj wspomniałaś, to o tych projektów mogę je nawet wymienić. Tu jest aktywna tablica, cyfrowa szkoła, Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa w 2 edycjach. Udało się tutaj, może to jest bardzo ważne, w sumie ponad 1200 nowych książek zakupić, wymienić wyposażenie tutaj tej biblioteki. W pomieszczeniu obok mamy monitor interaktywny, komputery mamy dostosowane dla potrzeb uczniów. Także no, tych środków troszeczkę udało się w ostatnim czasie pozyskać, co na pewno wzbogaca tutaj wyposażenie tej szkoły. Powinienem też wspomnieć o takich lokalnych partnerach i firmach, które systematycznie nas wspomagają i z tego się bardzo cieszę. Swój duży wkład w rozwój tej placówki mają rodzice. Bardzo dobre relacje z Radą Rodziców pokazują, że można wspólnie, razem dla dobra i rozwoju tej placówki robić fajne rzeczy, pozyskiwać środki, no tak, żeby tutaj była ta atmosfera i wyposażenie w tej szkole coraz lepsze i warunki lepsze do edukacji na wyższym poziomie.
No dla dzieciaków przede wszystkim na pewno to też jest wielka pomoc. A jeszcze tak na koniec pytanie. Odnośnie kadry nauczycielskiej. Borykasz się z jakimiś problemami, czy u ciebie jest wszystko okej?
Tak jak tutaj pewnie Państwo czytacie, oglądacie, problemy z kadrą są. W zeszłym roku miałem problem ze znalezieniem nauczycieli. W tym bieżącym roku szkolnym tego problemu nie miałem, choć widzę, że takie problemy mogą się pojawiać. Brakuje nauczycieli różnych specjalności. Póki co w tej szkole, jeśli się nic złego nie wydarzy, nikt nie zdecyduje się na zmianę pracy, na odejście, to zagrożenia, jeśli chodzi o tutaj kadrę nauczycielską, nie ma.
Czyli radzicie sobie doskonale. No, można tak podsumować.
Próbujemy sobie radzić, a jeśli są jakiekolwiek problemy, to na bieżąco je rozwiązywać.
Moim gościem był Jacek Zawodny, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1. Zapraszamy Państwa, bo niech mi powiedz jeszcze, Jacku, czy ludzie z zewnątrz też mogą przyjść na to święto?
Oczywiście bardzo serdecznie Państwa zapraszamy, a cały program szczegółowy rozpisany z godzinami jest dostępny na stronie internetowej szkoły i w gazecie lokalnej Krotoszyn, do czego bardzo Państwa zachęcam.
Właśnie. Oraz w naszej gazecie.
Było mi miło Państwa gościć w murach Szkoły Podstawowej nr 1. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Do usłyszenia.